Jesteśmy w jednej typowo angielskiej szkole, czy brytyjskiej. Dzieci uczą się tutaj różnych języków. Żeby nie było, że to jest tylko jedna książka, to po prostu jest cała historia. I oto przeciętna biblioteka. Tu gdzieś powinny być książki, nie? Niektóre nawet są pokolorowane. Francja. No tutaj coś może to historii jakiejś, albo o języku angielskim, albo cokolwiek. Nie. Pokażę jedną z książek. Moja ulubiona. Samochody. Za gruba? To jest za gruba, bo się muszę, muszę nauczyć czegoś, nie? Jak to kolorować. Ciąg dalszy życia w Wielkiej Brytanii nastąpi. Nawiasem biblioteka.